Ewangelia według Świętego Jana, rozdział 11: A był chory pewien człowiek Łazarz z Betanii, z miasteczka Marii i jej siostry Marty. A była to ta Maria, która namaściła pana maścią i wycierała jego nogi swoimi włosami. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry więc posłały do niego wiadomość: Panie, oto ten, którego miłujesz, choruje. A gdy Jezus to usłyszał, powiedział: Ta choroba nie jest na śmierć. Ale na chwałę Bożą, aby przez nią był uwielbiony syn Boży. Jezus zaś miłował Martę i jej siostrę, i łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni w miejscu, w którym przebywał. Lecz potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znowu do Judei. Uczniowie mu powiedzieli: Mistrzu, Żydzi dopiero co usiłowali cię ukamienować, a znowu tam idziesz? Jezus odpowiedział: Czyż dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli ktoś chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światłość tego świata, a jeśli ktoś chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w nim światłości. To powiedział, a potem dodał: Łazarz, nasz przyjaciel, śpi. Ale idę, aby go obudzić ze snu. Wtedy jego uczniowie powiedzieli: Panie, jeśli śpi, będzie zdrowy. Ale Jezus mówił o jego śmierci. Lecz oni myśleli, że mówił o zaśnięciu zwykłym snem. Wówczas Jezus powiedział im otwarcie Łazarz umarł i ze względu na was raduję się, że mnie tam nie było, abyście uwierzyli, ale chodźmy do Niego. Wtedy Tomasz, zwany Didymos, powiedział do współuczniów, chodźmy i my, aby z Nim umrzeć. Kiedy Jezus przyszedł, zastał go już cztery dni leżącego w grobie. A betania była niedaleko Jerozolimy w odległości około piętnastu stadiów. A wielu Żydów przyszło do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Gdy Marta usłyszała, że Jezus nadchodzi, wybiegła mu naprzeciw, ale Maria siedziała w domu i powiedziała Marta do Jezusa. Panie, gdybyś tu był mój brat, by nie umarł, ale i teraz wiem, że Bóg da Tobie o cokolwiek Go poprosisz. Jezus jej odpowiedział – Twój brat zmartwychwstanie. Marta mu powiedziała – Wiem, że zmartwychwstanie. Przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. I powiedział do niej Jezus – Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nigdy nie umrze. Czy nie wierzysz w to? Odpowiedziała mu – Tak, Panie. Ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystusem, synem Bożym, który miał przyjść na świat. A to powiedziawszy, poszła i potajemnie zawołała swoją siostrę Marię i powiedziała: Jest tu nauczyciel i woła cię. Gdy tylko ona to usłyszała, zaraz wstała i poszła do Niego. A Jezus jeszcze nie wszedł do miasteczka, lecz był na miejscu, gdzie Marta wyszła Mu naprzeciw. Wtedy życi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, poszli za nią, mówiąc: Idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła tam, gdzie był Jezus, ujrzała go, przypadła mu do nóg i powiedziała: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Kiedy Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy z nią przyszli, rozrzewnił się w duchu i zasmucił się, i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu, Panie, chodź i zobacz. I Jezus zapłakał. Wtedy Żydzi powiedzieli, patrzcie, jak Go umiłował. A niektórzy z nich mówili, czyż ten, który otworzył oczy ślepego, nie mógł sprawić, aby on nie umarł? Jezus zaś ponownie się rozrzewnił i przyszedł do grobu. Była to jaskinia, a u jej wejścia był położony kamień. I powiedział Jezus, usuńcie ten kamień. Powiedziała do niego Marta, siostra zmarłego: Panie, już cuchnie, bo od czterech dni leży w grobie. Jezus jej rzekł: Czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Wtedy usunęli kamień z miejsca, gdzie był położony zmarły. Jezus zaś podniósł oczy w górę i powiedział: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś, a ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz. Ale powiedziałem to ze względu na stojących wokoło ludzi, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Gdy to powiedział, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł ten, który umarł, mając ręce i nogi powiązane opaskami, a twarz obwiązaną chustą, powiedział do nich Jezus. Rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Wielu więc z Żydów, którzy przyszli do Maryi i widzieli to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w niego, lecz niektórzy z nich odeszli do faryzeuszy i powiedzieli im, co Jezus uczynił. Wtedy naczelni kapłani i faryzeusze zebrali się na naradę i mówili: Co zrobimy, bo ten człowiek czyni wiele cudów. Jeśli go tak zostawimy, wszyscy uwierzą w niego i przyjdą Rzymianie i zabiorą nam to nasze miejsce i naród. A jeden z nich, Kajfasz, który był tego roku najwyższym kapłanem, powiedział do nich: Wy nic nie wiecie i nie bierzcie pod uwagę, że pożytecznie jest dla nas, żeby jeden człowiek umarł za lud, a żeby cały ten naród nie zginął. A nie mówił tego sam od siebie, ale będąc tego roku najwyższym kapłanem prorokował, że Jezus miał umrzeć za ten naród, a nie tylko za ten naród, ale też po to, aby zgromadzić w jedno rozproszone dzieci Boże. Od tego więc dnia naradzali się wspólnie nad tym, aby go zabić. A Jezus już nie chodził jawnie wśród Żydów, ale odszedł stamtąd do krainy, która leży w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim, i tam mieszkał ze swoimi uczniami. A zbliżała się pascha żydowska, i wielu z tej okolicy szło do Jerozolimy przed Paschą, aby się oczyścić. Szukali Jezusa. I stojąc w świątyni mówili jedni do drugich: Czy myślicie, że nie przyjdzie na święto? A naczelnika kapłani i faryzeusze wydali nakaz, aby jeśli ktoś się dowie, gdzie jest, oznajmił to, żeby go mogli schwytać.